Uroczysta gala Mistrzów Sportu zwieńczyła plebiscyt na najpopularniejszych sportowców i trenera ziemi sieradzkiej, Siedmiu Wspaniałych. Była to jubileuszowa edycja, plebiscyt jest bowiem organizowany od 25 lat.
Przez 2 lata nie było ani gali, ani balu, z czym borykaliśmy się z innymi problemami. Natomiast faktycznie nie zaniechaliśmy samego plebiscytu, organizacji, bo tutaj sportowcy są najważniejsi. No i postanowiliśmy, że w okrojonej formule, ale te 2 ostatnie lata również plebiscyt się odbywał. I myślę, że z zadowoleniem i dla sportowców, i dla kibiców, i dla patronów honorowych, i dla sponsorów impreza przetrwała. I mam nadzieję, że dzisiaj w pełnej krasie się odrodzi. Żyjemy w takim środowisku, które nie jest strasznie bogate w wielu wybitnych sportowców. Jeżeli ktoś się wybija, to idzie gdzieś do większego klubu. Natomiast żeby ktoś miał chęć się wybić, to najpierw musi mieć jakiś cel, czyli jakiegoś własnego małego idola, najbliżej gdzieś na ulicy obok albo w miasteczku obok. I stąd to Siedmiu Wspaniałych jest tu u nas w regionie, promuje naszych wybitnych sportowców na naszą niewielką skalę, aczkolwiek niektórzy z nich osiągają sukcesy na arenie i krajowej, i międzynarodowej, więc nie mamy się czego wstydzić.
Myślę, że jak zwykle mamy się kim chwalić, bo gdyby tak nie było, to nie byłoby plebiscytu. A zawsze mamy tych sportowców, trenerów, mamy wydarzenia, mamy imprezy, o których może tak przeciętny kibic z regionu może nie wiedzieć i dlatego też warto organizować ten plebiscyt, chociażby po to, żeby pokazać, że mamy naprawdę bardzo duży potencjał sportowy w młodzieży, bo to głównie młodzież, choć nie tylko, i no, trzeba tym młodym sportowcom kibicować dalej. Stąd nasza kategoria też nasi w Polsce i na świecie. Polega to na tym, że jeżeli ktoś już przechodzi do innego klubu gdzieś w Polsce, no jest w tej kategorii już nasi w Polsce i na świecie. My pamiętamy, że on tutaj się wychował, tutaj zaczynał karierę sportową, ale sukcesy zdobywał już rangi ogólnopolskiej, a zdarza się, że bardzo często też europejskiej czy światowej.
Od wielu lat wspiera pan poseł, patronuje temu wydarzeniu. Dlaczego?
Mogę tylko powiedzieć, cała przyjemność po mojej stronie, bo to jest wydarzenie wyjątkowe, wydarzenie, które spaja cały nasz region. Wydarzenie bardzo szlachetne, no bo doceniamy sportowców i trenerów. To warto po prostu robić. I dobrze, że taka inicjatywa jest, dobrze, że takie wydarzenie jest i to już po raz 25, więc to już kawał czasu, no ćwierć wieku to trwa, więc jak można nie wspierać? Sport to zdrowie, sport to przyjemne spędzanie czasu, ale sport to też emocje. Przecież my wszyscy emocjonujemy się tymi sportowcami, którym zaraz będziemy wręczać Nagrody. Ja sam będę zaskoczony, bo nie wiem kompletnie, kto wygrał w tym roku i też nawet nie wiem, komu będę wręczał nagrodę, więc dla mnie jest to też duża niespodzianka i wielkie wydarzenie, więc niech się dzieje.
Jesteśmy tuż przed ogłoszeniem werdyktów, ale myślę, że naprawdę nominacje, które były wystosowane tutaj właśnie do oceny, bo to nie tylko akurat słuchaczy naszego radia, ale były również przedmiotem rozważań komisji specjalnej powołanej ku temu. Myślę, że docenią któregoś tutaj z naszych nominowanych, a mamy nominowanych zarówno w kategoriach właśnie tych sportowych, jeżeli chodzi o zawodników, mamy też również zasłużoną, bo 20-letnią młodą wiekiem, że tak powiem, imprezę, która również zyskała swoją nominację, a chodzi tutaj o siatkówkę nocą, która właśnie od 20 lat nam towarzyszy dumnie w Burzeninie i rozsławia w całej Polsce właśnie naszą gminę.
Zanim ogłoszono wyniki plebiscytu na najlepszych sportowców i trenera, uhonorowano tych, którzy zyskali najwięcej uznania w czasie 25-letniej historii plebiscytu. Wspaniałym trenerem 25-lecia został Zbigniew Rosiak, wspaniałym sportowcem lekkoatleta Artur Kozłowski, który wygrał plebiscyt aż ośmiokrotnie. Obaj panowie zasiadają obecnie w kapitule Siedmiu Wspaniałych.
Jestem bardzo zadowolony, że zostałem tym trenerem 25-lecia, że moja praca nie poszła na darmo. Życzę młodym trenerom też, żeby się pobawili, bo naprawdę jest to później wielka satysfakcja.
Stresik jak zwykle wraca, ale bardzo się cieszę, że mogę tutaj wrócić. Naprawdę wspomnienia z tego miejsca i z aren sportowych niestety, które już są za mną, wracają czasami, ale są to piękne wspomnienia, dlatego każdemu młodemu sportowcowi życzę właśnie takich wspomnień i każdego zachęcam do uprawiania nie tylko lekkiej atletyki, ale każdego sportu. Każda przygoda sportowa jest naprawdę piękna, dlatego każdego życzę. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
W kategorii Sportowa Impreza Roku najwięcej głosów uzyskały ogólnopolskie zawody w Sieradzu Lekkoatletyka dla każdego. Statuetkę odebrał dyrektor MOSiR w Sieradzu Piotr Iszczek.
Ja chciałbym tylko przede wszystkim serdecznie pogratulować wszystkim nominowanym, którzy znaleźli się na tej liście, bo jest to ogromne wyróżnienie znaleźć się w tak zacnym gronie, a wiem, ile pracy wymaga zorganizowanie dobrej imprezy sportowej. Także jeszcze raz wszystkim Państwu bardzo gratuluję, że znaleźliście się w tym właśnie zacnym gronie.
Sportowym wydarzeniem roku ogłoszono medale Aleksa Pakuły na Mistrzostwach Europy Młodzików w tenisie stołowym.
Ile godzin w tygodniu, ile godzin dziennie musisz poświęcić na trening i o której musisz wstać rano, żeby jeszcze móc potrenować.
Codziennie mam treningi 3 lub 2 razy dziennie. Każdy trening jest co najmniej po 2,5 godziny. Treningi zwykle wstaję o tak 6:30, ewentualnie o 7:30 i no w ciągu dnia trenuję tak 7-6 godzin.
Aleks, powiedz jeszcze, bo mnie to bardzo interesuje, może kogoś też zainteresuje. Wydawać się może, że treningi tenisa stołowego są bardzo monotonne, bo to jest non-stop tylko przebijanie piłeczki na drugą stronę. Czy to się nie nudzi?
Nie nudzi się, bardzo jest ciekawe, jest dużo, dużo ćwiczeń, dużo kombinacji, które można przećwiczyć. No i uważam, że bardzo jest ciekawy tenis.
Ostatnie pytanie. Ostatnie pytanie, czy masz jakiegoś swojego idola sportowego, jakiś wzór, który starasz się naśladować w grze?
Tak, mam i to nawet trzech, Ma Long, Fan Zhendong i Xu Xin. Są to trzej najlepsi na świecie.
W kategorii Nasi w Polsce i na świecie statuetka powędrowała do koszykarza Anwil Włocławek Sebastiana Kowalczyka, w imieniu którego nagrodę odebrali rodzice.
Dobry wieczór Państwu. Niestety nie mogę być dzisiaj z Wami, ale korzystając z okazji chciałbym bardzo podziękować kapitule za tę nagrodę. Jest mi niezmiernie miło, że doceniła wysiłek i sukces, jaki odniosłem z drużyną Anwilu Włocławek, zdobywając brązowy medal Mistrzostw Polski Seniorów. Podziękowania dla najważniejszych mi osób w moim życiu, bez których na pewno nie zostałbym zawodowym sportowcem, czyli mojej żonie i moim rodzicom. Bez Waszej pomocy i codziennego wsparcia nie byłbym w tym miejscu, w którym jestem. Dziękuję również wszystkim osobom związanym ze sportem w naszym regionie. Trenerom, działaczom, kibicom oraz dziennikarzom. W tym miejscu szczególne podziękowania dla mojego pierwszego trenera Witolda Dobroszka za poświęcony czas, wiarę w moje umiejętności oraz naukę podstaw tego wspaniałego sportu, jakim jest koszykówka. Dziękuję również wszystkim osobom, które pomagały mi na każdym kroku, abym stał się lepszym sportowcem oraz człowiekiem. Na koniec chciałbym życzyć wszystkim sportowcom, trenerom, gościom obecnym na dzisiejszej gali 25. plebiscytu Siedmiu Wspaniałych dużo zdrowia, dalszych sukcesów oraz udanego wieczoru. Pozdrawiam serdecznie.
Sportową nadzieją roku został Szymon Cieślak, 15-letni windsurfer z Chojnego pod Sieradzem.
Dziękuję bardzo za nominację. Jest mi niezmiernie miło, że wygrałem. Byłem już nominowany kilka razy, no teraz się udało wygrać. Chciałbym bardzo podziękować moim rodzicom oraz trenerowi i trenerce, bez których moje sukcesy nie byłyby możliwe. Dziękuję bardzo.
Wielkie brawa.
Wreszcie główne kategorie. Jako pierwsza wspaniały trener roku 2022 został nim Wojciech Sadowski ze strzeleckiego klubu Sokół Zduńska Wola.
Chciałbym podziękować kapitule za nominację i wszystkim, którzy oddali głosy. W tym doborowym gronie tych trenerów znalazłem się ostatnio. Stałem tutaj przed Państwem 3 lata temu na poprzedniej gali. Cóż, dziękuję bardzo za tą nagrodę.
Wspaniali sportowcy roku 2022. Nominowanych było 21 zawodników. Najwięcej głosów zdobyła Paulina Rębacz, lekkoatletka z klubu Żeglina Sieradz. Nagrodę wręczyli zastępca prezydenta Sieradza Rafał Matysiak i wójt gminy Sędziejowice Dariusz Cieślak.
Przede wszystkim chciałabym podziękować wszystkim osobom, które na mnie zagłosowały, kapitule oraz najważniejszym osobom, czyli mojemu trenerowi Mieczysławowi Nowakowi, który poświęca mi bardzo dużo czasu, również traci dużo emocji, no i wspiera mnie, oraz moim rodzicom, mojemu bratu i moim przyjaciołom, na których zawsze mogę liczyć.
Drugie miejsce zajął Kacper Sadowski, zawodnik strzeleckiego klubu Sokół Zduńska Wola. Nagrody wręczyli poseł Cezary Tomczyk i członek zarządu Sieradzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej Ryszard Majewski.
Chciałem w szczególności podziękować kapitule za nominację oraz osobom, które oddały na mnie głosy. Dziękuję również rodzicom za ciągłe wspieranie i tacie jako trenerowi powiedział, że za to, że mną wytrzymuje czasem, jak są gorsze chwile podczas naszej przygody strzeleckiej. Dziękuję bardzo.
Miejsce trzecie Szymon Gabrysiak, lekkoatleta z Międzyszkolnego Uczniowskiego Klubu Sportowego Park Zduńska Wola. Nagrody wręczyli wójt gminy Burzenin Jarosław Janiak i właściciele firmy Oko i Okulary.
Jestem bardzo zaskoczony, oczywiście na plus. Chciałem przede wszystkim podziękować kapitule, wszystkim osobom, które oddały na mnie głosy oraz mojemu trenerowi, gdyż to on jest głównym motorem napędowym do mojej pracy. Ponadto również moim przyjaciołom oraz rodzicom, którzy również mnie motywują codziennie.
Miejsce czwarte zajęła zawodniczka sumo Karolina Marczak z ULKS 28 Włyń. Nagrodę ufundował wójt gminy Zduńska Wola Henryk Staniucha.
Dziękuję bardzo za oddane na mnie głosy. Dziękuję kapitule za nominację. Chciałabym podziękować mojej rodzinie za wsparcie, które mi dają. I oczywiście trenerowi, który poświęca swój czas, żeby mnie trenować i żebym mogła osiągnąć takie wyniki, jakie mam.
Miejsce piąte zajęła lekkoatletka Hanna Piątkowska z LKS Mosir Sieradz. Nagrodę wręczył prezydent Zduńskiej Woli Konrad Pokora.
Chciałabym bardzo podziękować całej kapitule za wszystkie głosy oddane na mnie, moim trenerom, czyli panu Marcinowi Gabrysiakowi i pani Aleksandrze Kociołek-Kaczmarek, Mojej mamie, która mnie zawsze wspiera na każdych zawodach i jest ze mną zawsze.
Miejsce szóste zajęła sztangistka Magdalena Stachowiak z klubu sportowego Burza Burzenin. Nagrodę wręczył starosta sieradzki Mariusz Bądzior.
Bardzo dziękuję za nominację. Dziękuję także za głosy, dziękuję kapitule, dziękuję wszystkim, którzy oddali na mnie ten malutki głosik. Mam tremę, <laughs> przyznam szczerze. Wspaniale się znaleźć jest pośród tych wszystkich sportowców. Każdemu sportowcu gratuluję każdego wyniku, bo wiem, ile to trzeba włożyć pracy, ile jest treningów, ile jest nerwów. I życzę dalszych sukcesów, ale w moim życiu jest taki moment, że wiem, że trzeba zejść z tej sceny. Ja schodzę z pomostu, więc nie mówię żegnajcie, mówię do zobaczenia, bo może odnajdę się w innym sporcie, ale na razie odchodzę z ciężarów. Bardzo dziękuję. Życzę miłego wieczoru.
Miejsce siódme zawodniczka taekwondo Oliwia Grobelna. Nagrodę wręczyła Hanna Iwaniuk, starosta zduńskowolski.
Na pewno chciałabym podziękować za taką nominację. Jest mi niezmiernie, jakby cieszę się. Chciałabym także podziękować moim rodzicom oraz trenerowi za wsparcie. Bez nich na pewno nie osiągnęłabym takich sukcesów. Dziękuję.
Chcielibyśmy wspierać jeszcze bardziej sport, na ile możemy. Oczywiście mamy wiele drużyn na terenie miasta, powiatu sieradzkiego. Drużyny, które są wspierane, to są przede wszystkim wspierane przez samorządy gminne. Powiat nie ma takich możliwości bezpośredniego wsparcia, ale kiedy tylko nadarza się okazja, czy wypożyczenie sali, czy wsparcie, chociażby tak jak tutaj w Siedmiu Wspaniałych, gdzie to jest naprawdę przepiękna impreza, godna uwagi, bo to jest również nagrodzenie tych ludzi, którzy ciężko pracują przez te 12 miesięcy, uzyskując jakieś wyniki, trenując mocno, narażając się często na wiele, wiele kontuzji, ale przez to osiągają wiele, wiele sukcesów.
Tato, powiedz mi, co to znaczy? Co to znaczy być Polakiem? Czy to trzeba ciągle z kimś walczyć? Oto nasze miejsce na mapie. Tato, powiedz mi, co to znaczy? Co to znaczy być żołnierzem? Czy to idzie się co dzień do pracy? I co wtedy robić należy? Wczoraj miałam sen i nie mogłam się obudzić, że gdzieś blisko tam strzelają do ludzi. Wczoraj miałam Lecz wciąż nie wierzę, że mogliby tu przyjść obcy żołnierze. Tato, powiedz mi, w co mam wierzyć? W to, co krzyczy pan na mównicy, że za Polskę to trzeba umierać. A żyć dla niej, czy to jeszcze się liczy? Tato, powiedz mi, kto ma rację? Ten na czarno, biało, czerwono, ten z tęczowej manifestacji. Czy ten z głową w kaptur schowaną? Znowu miałam sen i nie mogłam się obudzić, że gdzieś blisko tam strzelają do ludzi. Znowu miałam sen, lecz wciąż nie wierzę, że mogliby tu przyjść obcy żołnierze. Teraz już to wiem, świat nie chce się obudzić, w imię jakich praw strzelają do ludzi.
Zwieńczeniem gali był występ kabaretu Ciach.